Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj będzie film, który sami sobie wybraliście tematykę tego filmu. Czyli czy można powstrzymać starzenie. Ale zanim przejdziemy do sedna, to oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała dwóch zdań. Po pierwsze, chciałam zaznaczyć, że jeżeli są tu tacy, którzy myślą, że ja podam, aby się nie starzeć, należy dwukropek 1, 2, 3, w tym 1 jeszcze z podpunktami A, B i C i w 40 sekund załatwię sprawę wszystkim leniuchom, to nie, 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 nie. Nie ma takich opcji, dlatego że po pierwsze, to nie jest tryb, w jakim ja się z Wami komunikuję na kanale, a po drugie, doskonale wiecie, że może tak, każdy zdroworozsądkowo myślący człowiek wie, że starzenie jest procesem naturalnym i że należy również się z tym pogodzić, tak? Był taki jeden w historii, który się nie chciał pogodzić, marnie skończył. Ale my wiemy, że no to jest nieuniknione. Tylko problem polega na tym, żebyśmy my się zestarzeli ładnie, a przede wszystkim zdrowo, tak? Człowiek jest zaprojektowany do tego, zaprojektowany mówię, do tego, żeby żyć 100 lat. Spokojnie możemy żyć 100 lat, tylko my czasami robimy wszystko, aby temu naszemu organizmowi to utrudnić. Więc w dzisiejszym filmie opowiem Wam, co należy robić, aby ten wiek podeszły, ta jesień życia przyszły i również nas cieszyły, tak jak cała młodość, a żeby przyszły trochę później może niż do niektórych przychodzi. Także jeżeli Was to interesuje, taka tematyka, to zróbcie sobie ziółka do picia, bo film będzie długi. Nie wiem, czy nie podzielę go na dwie części, jeszcze zobaczymy. Zróbcie sobie coś do picia, usiądźcie wygodnie i zapraszam Was do oglądania. I jeszcze jedno, moi drodzy. Jeżeli Wy też, a propos właśnie tych przepisów na wieczną młodość, urodę i zdrowie, jeżeli Wy wierzycie w to, że na przykład ktoś Wam mówi, że musicie przez 276 dni jeść 2 liście sałaty i 3 groszki pieprzu i wtedy zatrzymacie czas, no to się mylicie. Natomiast ja wiem, że coraz więcej, bo sama to obserwuję, jest takich oszołomów w internecie, którzy no takie Kolokwialnie mówiąc, kity wam wciskają, ale nie to jest najgorsze. Najgorsze jest to, że są osoby, które w to bezgranicznie wierzą, tak? Zawsze byli tacy oszołomi, którzy głosili różne teorie, no i zawsze byli tacy, byli ich wyznawcy, którzy w to wierzyli. Więc tak to nie jest. I tutaj też, jeżeli wy na taki spektakularny, zielarski fast food liczycie, że ja wam właśnie tak podam, to tak nie będzie. Też nie będzie tak, że wszystko na złotej tacy i w 20 sekund, tak? Ja mam tutaj widzów, którzy są mądrzy, rozsądni, dociekliwi, którzy sami też potrafią różne rzeczy poszukiwać i wyciągać wnioski. I to jest najfajniejsze. Tych innych zapraszam na inne kanały i zapraszam do innych programów. I też już mówię od razu, że jak ktoś mi powie, że <laughs> minęła czwarta minuta, a pani jeszcze nic nie powiedziała, no to nie piszcie takich komentarzy, bo raz, że one nie robią na mnie w ogóle żadnego wrażenia, a po drugie, że w nowym trybie one po prostu nie będą publikowane, bo po co zasiewać tutaj taki ferment. Tak, jeszcze nie powiedziałam dokładnie o tym, jakie zioła przeciwdziałają starzeniu czy opóźniają starzenie, ale to nie znaczy, że ja nic nie mówię, bo ja mówię 4 minuty cały czas i mówię bardzo ważne rzeczy. I jeszcze wiecie co? Po tym jak zaproponowałam te tematy, to różne rzeczy do mnie pisaliście też w wiadomościach prywatnych i dostałam też taką wiadomość, że to jest niesprawiedliwe, że rośliny się umierają, tak, bo to jest naturalny proces, ale rośliny się odradzają i one mają szansę na to na drugie życie. Po pierwsze, nie do końca jest wiadomo, co tam z nami jest, tak, bo wszystko jest energią na świecie i ta energia w przyrodzie nie ginie. Już ponoć naukowcy nawet zważyli, ile waży nasza dusza. No w kilogramach to nie jest, ale jednak jakaś energia z nas ucieka i co się z nią dzieje? No jedni wierzą w to, inni wierzą w co innego. Każdy ma do tego prawo. Natomiast ja Wam tylko chciałam powiedzieć, że jeżeli my od połowy naszego życia, kiedy zobaczymy, że się starzejemy już tak naprawdę, będziemy poszukiwać tylko cieni tej sytuacji, nie patrząc na blaski, no to będziemy nieszczęśliwi przez całą połowę życia, bo przecież każdy wiek ma swoje piękne momenty, ma swoje cudowne chwile, ma to, co nam akurat daje ten moment życia, a nie inny. Czy wy byście chcieli przeżyć życie jeszcze raz, albo chcielibyście cofnąć się w czasie o kilkadziesiąt lat i I jeszcze raz iść tą drogą życiową, którą szliście? Bo ja nie. Bo ja właśnie piękno widzę w tym, że każdy dzień przynosi coś nowego, każdy dzień mnie zaskakuje, odkrywam nowe rzeczy. To jest super i tym się cieszę. I dla mnie ta szklanka nigdy nie jest do połowy, przysłowiowa szklanka do połowy pusta, tylko jest zawsze pełna, bo życie jest naprawdę ładne i ja się nim cieszę. I wiem, że już nie mam, bo już jestem po tej drugiej stronie. Jak mówiłam, że 100 lat może żyć człowiek, to ja ze swoimi 53 latami jestem już po tej drugiej stronie, w tej drugiej połówce, ale ja nie mam żadnego problemu z tym. Ja się bardzo cieszę, super się czuję i mam nadzieję, że Wy też i tak będziecie na tę sprawę spoglądać. No dobra, a teraz już dochodzimy do sedna sprawy, którą to mamy minutę? Pewnie z szóstą. Malkontenci górą. Słuchajcie, przede wszystkim my możemy parę rzeczy zrobić takich, aby ta starość właśnie przyszła do nas jak najpóźniej i nawet jak przyjdzie, żebyśmy zachowali zdrowie i zachowali siły witalne. A jak to zrobić? No oczywiście najważniejsza jest profilaktyka, żeby codziennie malutkimi kroczkami zadbać o nasze zdrowie. Między innymi stosując zioła. Zioła stosując nie wtedy, kiedy już jesteśmy chorzy i kiedy zmoże i rozłoży nas choroba, ale prewencyjnie, właśnie dlatego, żeby nie zachorować. Tak jak w chińskiej medycynie, kiedy to lekarz był od tego, żeby pacjent nie zachorował. Oczywiście jak już zachorował na coś, no to też mógł tam poradzić, ale przede wszystkim zadaniem lekarza było nie zachorować, jeżeli pacjentowi żeby pacjent nie zachorował. Jeżeli lekarzowi zachorował pacjent, to on tracił tych swoich pacjentów, bo znaczy, że był do niczego. Bo takie było zadanie lekarza w medycynie chińskiej. No dobrze, i jakie są elementy tej profilaktyki, którą my możemy stosować, aby pozostać długo młodymi? Przede wszystkim należy odpowiednio się odżywiać. I tutaj też do tego odżywiania zaliczamy suplementację ziołami, o czym będziemy mówić przez cały film. Ale jeszcze pamiętajcie o tym, żeby się zdrowo i wystarczająco wysypiać. Tak? Też mówiłam kiedyś o korelacji poziomów melatoniny i zachwianiu melatoniny u osób pracujących zmianowo i to, że to może powodować nowotwory piersi, na przykład u kobiet, które pracują nocą. Tak? To pamiętajcie, że ten sen jest niezwykle ważny. No oczywiście nie muszę mówić, że unikanie stresów jest istotne, abyśmy się nie zestarzeli. Słuchajcie, na kanale jest film o adaptogenach już. O tych adaptogenach tutaj nie będę mówić, aczkolwiek wy wiecie, że to są takie zioła, które szczególnie ważne są w walce organizmów ze stresem. Także jeżeli jesteście ciekawi, jakie to są zioła i w jaki sposób pomagają opóźnić starość, to zajrzyjcie sobie do tego filmu, ja Wam podlinkuję. A tutaj już o adaptogenach dzisiaj mówić nie będę.
Poza tym co? Ruch na świeżym powietrzu jest ważny. My z Dolarem spacerujemy, no długie dwa spacery dziennie mamy, bo to rozrusza nasz zawsze układ nie tylko krwionośny, ale pamiętacie, że na przykład wapń w kościach nabudowuje się tylko pod wpływem ruchu. Trzeba wtłoczyć w kości ten wapń. On od leżenia na kanapie się nie dobuduje. Też jest taki film na kanale, w którym tłumaczę dlaczego i jak to jest. Ale przede wszystkim dotleniamy nasz organizm. Ta krew krąży. Zmiany miażdżycowe się wtedy nie tworzą, no bo z takim impetem ta krew przepływa przez naczynia natleniona, piękna, że my nie mamy tego niebezpieczeństwa, ale też nasz mózg jest ukrwiony, czyli wszystkie procesy kognitywne związane z mózgiem się bardzo pięknie rozwijają. Też nasza skóra jest ukrwiona, dotleniona, tak? Więc też pięknie wygląda. To wszystko jest ważne. Co jeszcze? No wiadomo, że musimy unikać używek. Wszelkie nałogi nie sprzyjają pięknu naszej skóry i przede wszystkim nie sprzyjają zdrowiu. No i tak jak już mówiłam, też o ten mózg musimy dbać, czyli musimy też ćwiczyć nasz mózg, co jest niezwykle ważne dla między innymi chorób neurodegeneracyjnych, które mogą nas w starszym wieku dopaść. Moi drodzy, ważne jest to, abyśmy my w tej profilaktyce opierali się też na ziołach, tak zwanych ziołach słabo działających, czyli takich ziołach, które są pozbawione bardzo silnie działających związków czynnych, które mogą obciążać nasz organizm, być zbyt dużym wyzwaniem dla naszego organizmu, zwłaszcza jeśli chodzi o profilaktykę, kiedy nic nam nie dolega, nie jesteśmy chorzy. I to są takie zioła, które dostarczają organizmowi różnych składników, witamin, mikroelementów, makroelementów, enzymów, wszelkich związków podnoszących odporność, związków podnoszących energię adaptacyjną organizmu i tak dalej, i tak dalej. To jest niesłychanie ważne. Zioła słabo działające, czyli to mikrodawkowanie, tak? Też można powiedzieć, substancji czynnych różnych. Bo nie trzeba katować organizmu dużymi dawkami substancji silnie działających, dlatego że właśnie te zioła słabo działające mają małe dawki czynnych substancji, które potrafią doskonale co zrobić? Pobudzić nasz organizm do tego, aby podjął próbę samonaprawy, samouleczania tych wadliwie lub niedostatecznie funkcjonujących systemów. To jest bardzo ważne. I Jakie zioła do tego zaliczamy? No może być to dziurawiec, tasznik, pokrzywa, mniszek, melisa, oczywiście babka na przykład, jeden z moich ukochanych ziół, rumianek, nagietek, czyli takie bardzo działające przeciwzapalnie zioła, które są cudowne i nawet dzieci mogą je stosować. To są super składniki do stosowania takiego w codziennej profilaktyce. Tutaj doskonałym przykładem, jeśli chodzi też o substancje zawarte w ziołach, jest witamina C. Witamina C, gdzie zbadano, że małe dawki witaminy C są dla organizmu bardziej korzystne niż duża dawka, dlatego że z takiej dużej dawki witaminy C wchłania się około 40%, więcej nie. Natomiast z małych dawek, jeżeli my suplementujemy częściej, a mniejsze dawki, potrafi wchłonąć się nawet 60 i 80%. Więc jeśli chodzi o witaminę C, to lepiej stosować ją częściej mniejszymi dawkami niż duża dawka na raz. A poza tym witamina C, wiecie, że nadmiar jej zawsze jest usunięty z organizmu, bo jest to witamina rozpuszczalna w wodzie, więc ona się nie kumuluje w przeciwieństwie do witamin rozpuszczalnych w tłuszczach. O witaminach też jest film na kanale, zerknijcie. No i mamy szereg ziół i substancji naturalnych, które regenerują organizm, które odtruwają go, które wzmacniają przemianę materii, które budują naszą odporność. Nauka się nimi zajmuje, bada je pod tym kątem i nazwała je tak zwanymi substancjami czy ziołami rewitalizującymi, czyli po prostu skłaniającymi, czy jakby to powiedzieć ładnie, zaraz, już wiem, pobudzającymi nasz organizm do samoregeneracji, do samonaprawy. I tutaj zwróćcie uwagę przede wszystkim na czosnek. Oczywiście są takie jak poważne schorzenia wątroby, są przeciwwskazaniem do stosowania czosnku, ale każde zioło może mieć przeciwwskazania, tak? Łącznie z takimi odczynami alergicznymi. No to trzeba po prostu wiedzieć, co możemy, co nie. Ale ci, którzy mogą, czosnek jest cudowny, sięgajmy po niego, dlatego że on działa przeciwmiażdżycowo, a zmiany miażdżycowe to są zmiany, które potem niosą ze sobą, czy stanowią bazę, czy podłoże do wszelkich innych chorób. Ta miażdżyca jest podstawą naprawdę do poważnych chorób, które niosą zagrożenie, no szczególnie dla takiego organizmu, który już się trochę starzeje, tak? No bo wiadomo, że u młodych to tak raczej miażdżyca nie jest na porządku dziennym. Dlaczego? Dlatego, że ten czosnek poprawia krążenie w naszych naczyniach krwionośnych, a co się z tym wiąże? Również Na przykład w naczyniach krwionośnych w naszym mózgu, tak? O czym mówiłam, że jest bardzo ważne. Czyli poprawia krążenie, natlenia mózg, odżywia mózg, a to z kolei właśnie skutkuje prawidłowym funkcjonowaniem mózgu i tymi wszystkimi procesami, które no, na starość nam szwankują, czyli zapamiętywanie, myślenie, spostrzegawczość, w ogóle wszystko, co jest związane z naszym mózgiem. I co ważne, ten czosnek zawiera też substancje przeciwzakrzepowe, czyli rozrzedzające krew, przez to po prostu przeciwdziała też atakom serca, ale również udarom naszego mózgu. I na to są badania, badania kliniczne. Ja już tu nie będę ich przytaczać, żeby nie przedłużać tego filmu, ale są takie badania, które pokazują, że suplementacja 300 mg czosnku powoduje poprawę ogólnej kondycji zdrowotnej, nawet u osób starszych, które mają już problemy z arteriosklerozą i ze wszystkimi zmianami miażdżycowymi. Także sięgajcie po czosnek. Jest na kanale też film, tu Wam podlinkuję, o nalewce tybetańskiej na bazie czosnku, nie bez kozery. Nazywana jest ona eliksirem wiecznej młodości i wiecznej urody. Drugą substancją, o której szczególnie wiedzą Chińczycy i Japończycy, jest herbata. Oni herbatę stosują i nie tylko herbatę zieloną, ale też herbatę białą, nawet herbatę czarną. I uwaga, jiaogulan, czyli adaptogen, inaczej zwany gynostemma. Też nie będę już mówiła o tych adaptogenach, ale też sobie zerknijcie, który jest odpowiednikiem takiej zielonej herbaty i oni bardzo często i bardzo ochoczo go piją. On jest trochę gorzkawy i być może dlatego nie przyjął się tutaj u nas w Europie i wolimy tę zieloną herbatę od jiaogulanu, ale to jest cudowne zioło, dają takie też zioło, które daje obfite zbiory, więc oni po prostu zbierają, zbierają i piją na potęgę. No, mówi się, że tam niektórzy nawet i 400 lat dożywają. No, po pierwsze primo, jak to mówią, po co? A po drugie primo, czy to jest sprawdzona informacja, to trzeba jeszcze do tego dociec. I ta herbata jest niesłychanie ważna, dlatego że ma przede wszystkim właściwości przeciwutleniające, czyli antyoksydacyjne, walczące z wolnymi rodnikami, czyli tymi reaktywnymi formami tlenu i azotu, które degradują nasze komórki, tak? I no, wiecie, jak wygląda komórka zniszczona przez wolne rodniki? Nie wiecie? To ja Wam tu pokażę, zobaczcie.
Tak ona wygląda. Także jak ważne są te wszystkie zioła, które mają również właściwości przeciwutleniające. Ale oprócz tego w herbacie znajdują się garbniki, znajdują się katechiny, znajdują się taniny, które są szczególnie ważne czy korzystne dla naszego układu pokarmowego. Działają przeciwbakteryjnie, ale też oczyszczają nasze narządy trawienne w ogóle z chorobotwórczych bakterii, dlatego że one mają taką zdolność adsorbowania szkodliwych dla organizmu substancji. Adsorbowania, nie absorbowania to jest różnica. Zobaczcie sobie, jaka to jest różnica, już nie będę tego tłumaczyć, ale tak pi razy drzwi, jak mówiła moja ciocia, to jest prawie to samo. Ta herbata zawiera też szereg witamin, od witaminy PP przez witaminę K, która jest bardzo potrzebna naszemu organizmowi, dlatego że ona w naszej wątrobie generuje wytwarzanie protrombiny, czyli związku, który jest niezbędny dla utrzymania właściwej krzepliwości krwi, ale też ma witaminy z grupy B, głównie B1, B2, witaminę PP już mówiłam, kwas pantotenowy, witaminę C, bardzo wiele tych witamin. Poza tym herbata ułatwia nam oddychanie, czego może nie wiecie, ułatwia wymianę gazową, czyli dotlenianie organizmu i odbieranie z komórek tego metabolicznego składnika, czyli dwutlenku węgla. To herbata nam również ułatwia. I wreszcie herbata pomaga nam zachować urodę, dlatego że świetnie działa na kondycję naszej skóry, usprawnia, jak już mówiłam, te procesy oddychania, a co za tym idzie również dotlenienia skóry, co jest niezwykle ważne. Więc poza ziółkami nie bójmy się herbaty i herbatę też stosujmy. Stosujmy też kawę. Ja jestem z kawowej rodziny, ja wypijam bardzo dużo filiżanek kawy. Mi nie szkodzi, o kawie jest film na kanale, możecie sobie zerknąć. I pamiętajcie, że już między bajki można włożyć te historie o tym, jak kawa wypłukuje magnez i potas, bo to tak nie jest z filmu, dowiecie się dlaczego. Po prostu kawa dostarcza więcej magnezu niż sama wypłukuje, także ten bilans zawsze jest, jeśli chodzi o magnez, dodatni. Jest oczywiście też szereg innych substancji, które działają witalizująco na nasz organizm, czyli no nie bójmy się pokrzywy, mniszka, skrzypu, tataraku, nagietka i uwaga, nasturcji. My może nie myślimy o nasturcji w tych kategoriach, natomiast wzięli ją pod lupę i niemieccy i francuscy naukowcy i stwierdzili jednogłośnie, że nasturcja jest taką rośliną odmładzającą i sprzyjającą długowieczności. A jak my możemy sobie ją przyrządzać? Możemy po prostu takie młode liście nasturcji spożywać też na przykład w formie sałatki, skrapiając je cytryną, oliwą, winegretem czy czym tamkolwiek i po prostu zjadając. Także Nasturcja też jest super. Kolejną substancją, która pomaga utrzymać organizm w długim zdrowiu i urodzie, jest miód. Ale wy doskonale o tym wiecie, że miód ma naprawdę bardzo dużo, bardzo bogaty skład chemiczny i dużo w sobie cudownych związków, między innymi łatwo przyswajalnych przez organizm cukrów. I tak notabene może niewielu was wie, że taka woda z miodem może nam zastąpić kroplówkę z glukozy w sytuacji, kiedy na przykład jest potrzebna do ratowania życia, więc tak to jest. Ale miód zawiera też niezliczoną ilość innych substancji, czyli zawiera aminokwasy, kwasy organiczne, enzymy, olejki eteryczne, mnóstwo witamin, też związków mineralnych. Właśnie dlatego miód jest taki korzystny. Tych związków mineralnych no, naprawdę dużo, tak jak, nie wiem, miedź, żelazo, sód, mangan, wapń, krzem, naprawdę multum, multum, multum. A poza tym działa przeciwbakteryjnie, czyli jest świetnym antybiotykiem ten miód. Żeby długo utrzymać zdrowie, powinniśmy też wspierać odporność naszego organizmu, co jest bardzo ważne, żebyśmy mieli silny układ immunologiczny. Oczywiście znowu powinni pamiętać tutaj ci, którzy chorują na choroby z autoagresji, bo w tym wypadku układ silny immunologiczny nie jest do końca naszym sprzymierzeńcem, ale też są zioła, które działają immunostymulująco, a inne immunomodulująco. Też pamiętacie, o tym mówiłam. I o działaniu immunomodulującym jak najbardziej możemy sięgać. A takimi ziołami, które ewidentnie kojarzą się z budowaniem odporności, jest na przykład jeżówka. Tylko pamiętajcie, że te jeżówki też zrobiłam film na kanale, zerknijcie, nie sposób tu wszystkiego podlinkować, bo mam chyba tylko 5 linków, ale lepiej jest zażywać małe ilości, przez na przykład małe ilości przez 10 dni albo co drugi dzień przez 20 dni i potem robić przerwę, niż katować się jeżówką, bo ona, jeśli przyjmiecie jej za dużo, to może odnieść wręcz przeciwne efekty, czyli może działać immunosupresyjnie, tak? Czyli zmniejszać naszą odporność. Ale poza tym są też inne zioła, które działają przeciwwirusowo, które działają przeciwbakteryjnie, przeciwzapalnie i znowu nagietek, arnika, rdest ptasi, melisa, babka. To są wszystko zioła, którymi możemy, dzika róża, to są wszystko zioła, którymi możemy się suplementować, wspierając naszą odporność. Moi drodzy, już mówiłam też o tych wolnych rodnikach, ale one są naprawdę też wrogiem bardzo dużym naszego organizmu, a jeśli chodzi o zmiatacze wolnych rodników, to wspominałam już, jak mówiłam o herbacie, o witaminie C, ale też witamina E, beta-karoten świetnie się tutaj sprawdzą. I dodatkowo jeszcze robiono takie badania, w których wykazano korelację między poziomami witaminy C a beta-karotenu a nowotworami. I stwierdzono jednoznacznie, że u osób chorych na nowotwory występują znacznie niższe poziomy witaminy C i beta-karotenu niż u osób zdrowych. U osób zdrowych. Następnym zmiataczem tych wolnych rodników jest też selen. O selenie też już mówiłam, musimy dbać o jego poziom. No i wszystkie zioła, które mają flawonoidy, katechiny, antocyjany, są tutaj świetne, więc sięgajmy teraz po głóg, po dziką różę, po rdest ptasi, po liście brzozy, po chabra bławatka, po jagody. No po prostu wiecie doskonale, że tych roślin i ziół jest mnóstwo, a najlepiej, jak powiedziałam, nie czekać na to, aż zachorujemy i szukać odpowiedniego zioła, tylko suplementować codziennie. Róbcie sobie codziennie taką kurację ziołową i wtedy organizm, bo przecież zioła nie działają jednokierunkowo, tylko wielokierunkowo. Organizm sobie będzie te cegiełki na te mury obronne budował i w przypadku takiej choroby, i w przypadku takiej, i takiej, i dotleniania krwi, i urody, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to się będzie działo i wszystko to na pewno Wam pomoże. No wiem, że czekali może niektórzy na to, aż ja powiem o zmarszczkach i ich wygładzaniu, ale trochę mówiłam w filmie o adaptogenach, a poza tym zmarszczki, moi drodzy, po pierwsze, przychodzą z wiekiem i to jest też fajny symbol naszego życiowego doświadczenia, a po drugie, wiążą się z tym, co mówiłam na początku, z dotlenieniem skóry. Więc jeżeli wszystko jest ze sobą powiązane, więc jeżeli my będziemy pamiętać o rewitalizacji organizmu i o tym, żeby nasze krążenie było super i nasza skóra dotleniona, no to ona będzie od razu wyglądać piękniej, jaśniej, bardziej błyszcząco i no po prostu będziemy się czuć piękniejsi. Także jeśli chodzi o... Czekajcie, jak mam się tu ustawić, żeby być taka... Tu z promieniem słońca. Jeśli chodzi o... Nie wiem, jak to zrobić. Jeśli chodzi o ten temat na dziś, to myślę, że zakończymy. Długi był ten film, ale dziękuję Wam, że wytrwaliście, bo wydaje mi się, że informacje, które są tu podane, są istotne, dlatego żeby również te procesy starzenia opóźnić i żeby jak już nadejdzie starość, żebyśmy byli cały czas jeszcze pełni życia i witalności i żebyśmy mogli się tym okresem również starości cieszyć. Ściskam Was mocno, trzymajcie się zdrowo. Pa, pa! A sorka, sorka, jeszcze doliś, żebyście mi potem nie mówili, a gdzie dolar. Chodź, dolarku, chodź. No dalej, pokaż się, jaki ty jesteś śliczny.
No, chodź. No dobry piesek, no chodź. No chodź. No super. No super, on tu lubi. Tu lubi, jak się go tak robi. A, zobaczcie, jak się cieszy. Jak on się cieszy od razu. No dobrze. No to już chodź, idziemy dalej. Nie będziemy tutaj teraz już przedłużać. Aha, teraz spróbuję tę kłodę ze sobą zabrać. Wydaje mi się, że mu się to nie uda, ale kto tam wie, dolar jak jego pancia jest nieustępliwy. Ja się wcale nie dziwię, jak on to zataszczy gdzieś za chwilę. Pa, pa!